Cześć, tu Marcin z browaru domowego Lichtus. E, tak jak obiecałem, między innymi w komentarzach, e, no minęło już trochę od warzenia tych dwóch piw, czyli Brut I P A i mm, Sour Ale, e, które to były warzone już osiem dziewięć dni temu. E, w tym czasie wydarzyło się wiele. Co mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć tylko tyle, że kwas, no nie poszło to wszystko tak, jak myślałem. Na filmie mówiłem, że, że zrobię to tak, że tak, tak się powinno robić, że zatrę, zagotuję i tuż przed hopstandem zleję brzeczkę do, do osobnego fermentora i to będę zakwaszał, resztę będę chmielił i tak dalej. W trakcie, tego nie ma niestety, na szczęście nie ma tego na filmie, bo byłby to błąd. W trakcie wymyśliłem, że jednak wezmę i nachmielę, to znaczy zrobię hopstand, tylko hopstand i dopiero po hopstandzie zleję część brzeczki do zakwaszania. Co się okazało, to, no bo stwierdziłem, skoro alfa kwasy wydzielają się powyżej tej temperatury osiemdziesięciu stopni, a hopstand przebiega poniżej tej temperatury, więc teoretycznie alfa kwasy nie powinny się wydzielać. Zlałem do osobnego fermentora, zadałem te bakterie, po dwudziestu czterech godzinach nic, po kolejnych trzydziestu nic, pH metr praktycznie się nie zmieniał. Ja brzeczkę przed zadaniem bakterii dokwaszałem do cztery i pół pH, tak się powinno robić, wtedy bakterie lepiej się czują i lepiej działają. To takie wskazówki gdzieś po forach czy po, od znajomych. I co się okazało? Stwierdziłem, no to dobra, no to wezmę, nie wiem, podgrzeję, utrzymam tą temperaturę sterownikiem i tak dalej, trzydzieści stopni, dodam resztę tych probiotyków, które mi jeszcze zostały, bo wtedy dawałem jedną tabletkę na litr, czyli dałem w sumie jedenaście tabletek, czyli dostałem, dałem resztę tych, tych, tych probiotyków. Po kolejnych dwudziestu czterech godzinach nic. No i co się okazało? <clears throat> Okazało się tak, że w trakcie hopstandu granulat jest bardzo często bardzo drobno mielony, więc ten pyłek przedostaje się przez hop spider i jest no, w brzeczce. Ja taką brzeczkę właśnie z tymi drobinami chmielu zlałem do fermentora, myśląc, że spoko, nic nie zaszkodzi, nie będzie żadnego ibu ani nic. I wyobraźcie sobie, podejrzewam, że ten chmiel zabijał mi moje lactobacillusy. Yy, więc yy, faktycznie była taka sytuacja, że spróbowałem yy, tej brzeczki i ona miała gorycz w sobie. Ta gorycz prawdopodobnie pochodziła od tych drobin chmielowych.
No ale mimo wszystko była. Więc nie tyle I B U, według mnie, nie tyle I B U szkodzi tym lactobacillusom, co sam chmiel. Po prostu te związki, które tam są, zabijają lakto. Także ciężko było <laughs> zakazić to piwo tymi bakteriami. Dlatego, dlatego stwierdziłem, że no chcę jednak zrobić coś kwaśnego. No i zadałem, po prostu dodałem kwasu mlekowego do tego, bo mimo wszystko chciałem sprawdzić, czy, takie było też pytanie, czy F M pięćdziesiąt dwa dobrze sobie poradzą w takim środowisku i zakwasiłem to do, do temperatury, Jezu, zakwasiłem to do, do mniej więcej trzy i pół P H i to już jest, że tak powiem, gotowy <laughs> produkt po fermentacji. Fermentacja przebiegała gdzieś około sześciu dni, taka burzliwa. Piękna piana się stworzyła i tak dalej. Z trzynastu zeszło do, zeszło do trzech, także standard dla, te, dla tych drożdży, więc spokojnie sobie poradziły. Jeśli ktoś ma wątpliwości, czy F M pięćdziesiąt dwa dadzą radę, dają radę, spokojnie odfermentowały. No i teraz co ja tu mam? Ładny zapach chmielowy, ładny zapach chmielowy. Jednak są jakieś takie, yy, no nie wiem, yy, czy to jest kwestia tego właśnie kwasu mlekowego, który, do, który dodałem. Smak właśnie jest taka gorzkość, jest kwaśne, ale jest taka gorzkość od tego chmielu i wydaje mi się, że to, nie wiem, jakby, jakbym to nagazował, może by się to, może by się jej to <laughs> nadawało do picia. Ja tak czy inaczej tego nie wyleję. Zostawię to, rozleję to do butelek, nagazuję, zobaczę, co z tego wyjdzie. Dam do spróbowania kilku piwowarom, niech oni powiedzą, co tu wyczuwają. No są tu jakieś takie, no może nie apteczne nuty, jakieś takie, nie wiem. <laughs> Ale szczerze mówiąc, nie jest jakieś tam, nie, nie powiedziałbym, że to jest niedobre, ani, ani myślę tak, cold crush do lodówki na górę, wszystko opadnie, zleję do butelek i zobaczę. Nie będę tego wylewał. Wydaje mi się, że nie, jest, nie ma, nie ma dramatu.
Ale niech to inni również spróbują i ocenią. Być może już sam aromat wskaże, <laughs> że coś jest z tym piwem nie tak, ale według mnie, nie wiem. Nie jestem jakimś doświadczonym yy, znawcą, yy, czy tam doświadczonym yy, beer geekiem dotyczącym yy, tych wszystkich kwasów i tak dalej, dlatego tutaj się yy, ciężko mi jest yy, powiedzieć, ale wydaje mi się, że z tym piwem jest, nic się nie stało, nic się nie zakaziło, jest kwaśne, yy, jest lekko gorzkie, może takie ma być. A może faktycznie jeszcze wrzucę te wiśnie i wtedy się dopiero co, uh, coś stanie. To też jest jeszcze taki plan. Ok, jeśli chodzi o Brut I P A, pięknie pięć miligramów tej alfa-amylazy, którą dodałem przed fermen-, do fermentacji tak naprawdę, razem z drożdżami, spowodowała, że drożdże zjadły praktycznie do <coughs> jednego B L G. Do jednego B L G. Yy, ale to jeden B L G utrzymywało się dwa dni temu. Ja dodałem jeszcze chmielu, także tu na pewno jeszcze zejdzie. Myślę, że do zera to zejdzie. Wydaje mi się, że gdybym dał trochę więcej tego enzymu, przebiegłoby to na pewno szybciej, ale cierpliwość jest ważna w piwowarstwie. Także czekam, co będzie. Zadałem chmiel na cichą, tak samo po dwadzieścia pięć gramów tam był, z tego co pamiętam, mozaik i, i co tam było? Citra chyba, nie pamiętam. I Centennial bodajże. Tak, Centennial i, i Mozaik, więc, więc tak to, tak to wygląda. W smaku jak najbardziej ok. Cóż, zobaczymy w butelkach. Także to tyle, jeśli chodzi o feedback dotyczący, dotyczący właśnie tego, tych dwóch piw. Pozdrawiam, browar Lichtus. Trzymajcie się. Dobrych warek.